961 metrów nad poziomem morza, tyle liczy sobie Łopień, choć do tej pory większość z nas była przekonana, że góra dzieląca trzy gminy Dobrą, Tymbark i Słopnice jest o 10 metrów niższa.
Na mapach 951 faktycznie 10 metrów więcej.
Tę skorygowaną informację możemy znaleźć w tym oto przewodniku, którego autorem jest przewodnik beskidzki Dariusz Gacek.
Góra niezwykle ciekawa geologicznie. Torfowiska łopieńskie, skały, jaskinia, największa jaskinia oczywiście w Beskidzie Wyspowym, siódma co do wielkości w ogóle w polskich Karpatach Fliszowych.
I do tego piękny krajobraz, który tutaj skąpany we mgle nie zachwycał, ale bardziej nastrajał do zadumy, zwłaszcza podczas mszy świętej, którą dla odkrywców na Łopieniu odprawił ksiądz dr Tadeusz Piwowarski, proboszcz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Jurkowie.
Przy pięknej pogodzie widoki są naprawdę przepiękne.
Pogoda pana nie przestraszyła?
Pogoda nie, zresztą ja wierzyłem, że jak na Łopieniu to zawsze jest pogoda piękna.
A po mszy tradycyjnie, jak na każdym ze szczytów Beskidu Wyspowego, wspólne zdjęcie, kiełbaska z grilla i konkursy.
Pani Joanno, skąd pani tutaj przyjechała?
Bezpośrednio z Brukseli, gdzie większość czasu zawodowego spędzam w pracy, pracując dla Komisji Europejskiej do spraw rolnictwa. Mniejszą część w Warszawie, gdzie pracuję, współpracuję z Ministerstwem Rolnictwa.
Rodzinnie Łopień odkrywała rodzina państwa Pastewskich.
Bez morza nie możemy żyć, no tak jakoś nas ciągnie do wody, no ale do gór też.
Nagrodę w kategorii uczestnika z najdalszego zakątka Polski odebrała w imieniu swojej rodziny pani Małgosia.
Jest to bardzo atrakcyjne dla dzieci, dla młodzieży wyjść na górę na mszę, nie tak tradycyjnie jak co tydzień do kościoła, a poza tym połączone z piknikiem. No w ogóle fajny sposób na spędzenie niedziel.
Podoba Ci się taka forma spędzania wolnego czasu, zwłaszcza w niedzielę?
Tak.
A dlaczego?
Bo lubię wędrować po górę.
Najmłodszym uczestnikiem wyprawy na Łopień był Wojtek Pilarczyk z Dobrej, zaś najstarszym pan Roman Duda z Podłopienia. Konkurs zorganizowany przez lokalną grupę działania Piękna Ziemia Gorczańska Znajdź Skarb wygrała Ola Kurek z Laskowej, która tak samo jak inni uczestnicy konkursu bezbłędnie rozwiązała krzyżówkę.
Trzeba było rozwiązać krzyżówkę i po prostu pójść do pani i powiedzieć jej, że rozwiązaliśmy.
No i właśnie jak poszło?
Dobrze.
Ty wygrałaś.
Tak.
Z kim tutaj na górę wyszłaś?
Z ciocią, z wujkiem i z kuzynami.
I lubisz również chodzić po górach?
Tak.
A dlaczego?
Bo mi się to podoba.
Najmilszą uczestniczką akcji organizatorzy wybrali Anię Kordeczkę z Podłopienia. Wśród panów triumfował Peter Zmrazek z Dlcha na Słowacji. Rodzina Drożdżów z Pogorzan i Dobrej wygrała kategorię rodzinnego odkrywania Beskidu Wyspowego. Klasą dla siebie w przeciąganiu liny byli członkowie Stowarzyszenia Błękit z Dobrej, którzy na Łopieniu uczyli wszystkich chętnych strzelać z łuku.
Pierwszy mój sukces to i najlepszy to jak byłem we wsi krakowskiej i osiągnąłem 5. miejsce.
No i powiedz, jak ci się startowało, były nerwy?
No, tak troszeczkę.
Jest to taki sport, gdzie tak naprawdę mogą strzelać zarówno dziewczyny i chłopaki, także u nas w sekcji jest mniej więcej równowaga. Tyle samo dziewczyn co chłopaków, także też serdecznie zapraszamy dziewczęta w wieku około trzeciej klasy podstawówki, starsze, młodsze.
Organizatorem akcji na Łopieniu była gmina Dobra i gmina Tymbark. 18 sierpnia uczestnicy akcji spotkają się na Jaworzu. A ja zostawiam widzów TV28 z muzyką Jurkowian, którzy tu na Łopieniu dali prawdziwy popis muzyki, przy której tym bardziej zziębniętym od razu zrobiło się cieplej. Józef Budacz, TV28.